Cześć moi drodzy, cześć, witajcie. Co tam u Was słychać? Jak się czujecie, drogie byczki, w sierpniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku? <laughs> Mam nadzieję, że dzieją się u Was same piękne i dobre rzeczy. Kochani, już sierpień, już sierpień. Ja nie wiem, ten czas tak szybko leci, że naprawdę, naprawdę nie wiem, co się dzieje z tą przestrzenią ostatnio. W każdym razie, byki, zaczynamy, zaczynamy. Chciałabym Wam tylko przypomnieć, moi drodzy, o subskrypcji. Subskrybujcie mój kanał, o łapkach do góry, o komentarzach. Jest mi bardzo miło, jeżeli w takiej formie wspieracie moją działalność na tym kanale. Po prostu, po prostu, moi drodzy. Także tak, pamiętajcie też, kochani, że w styczniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku nagrałam filmik na cały rok. Więc jeśli ktoś z Was jeszcze nie słuchał, co się zadzieje w roku dwa tysiące dziewiętnastym dla byka, warto wrócić do tych filmów, bo tam również omawiam każdy miesiąc po kolei. Także odszukajcie, łapcie filmik, oglądajcie. Dobra, bardzo proszę o prowadzenie, bardzo proszę o prowadzenie dla byka. Bardzo proszę o prowadzenie, bardzo proszę o prowadzenie dla byka, dla byków na sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Na sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok, byk, sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok, wow. Byk, sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok, byk, sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok, sierpień, byk, proszę o prowadzenie. Z intencją dla osób słuchających mnie, proszę o prowadzenie. Z intencją dla osób słuchających mnie. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym będą rezonować. Jeśli z Wami coś nie rezonuje, nie szukajcie na siłę. Zapraszam za miesiąc, za miesiąc lub na mój cotygodniowy live horoskopowy. Możecie ze mną porozmawiać na żywo, także zapraszam Was bardzo serdecznie i lecimy. Byk. Sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok, możliwe wi-, wydarzenia, sytuacje, energetyka. Wow, byki! Wow, co się u Was dzieje? No byki! <laughs> Naprawdę genialne karty. Okej, byki kończą cykl, idą w nowe, idę w, idą w nowe. No mamy głupca, mamy kartę świat, a byki zdecydowanie zostawiają to, co stare, kończą to, co toksyczne i idą w nowe. Po prostu, jak ten piękny głupiec, mają as buława, działanie, tworzenie e, swojej przestrzeni, swojego miejsca i e, nowe związki, nowe partnerstwo, nowa relacja, nowe uczucie, za, mm, jakby Zawiązane, zawiązanie wę-, węzłów, że tak powiem, dosłownie jakieś zaręczyny, zamąż pójścia, um, ale też zostawianie mm, toksycznego związku, zostawianie go a, i pójście w nowe, w nową drogę. No byki wspaniale, kończycie cykl. Akurat w sam raz wchodzicie do września z nową energią. Niesamowite byki, no niesamowite. A teraz tak, byki, powiem Wam e, taką jedną rzecz. Przede wszystkim zwróćcie uwagę w sierpniu na osoby wokół Was. Jakoś bardzo dużo osób będzie do Was lgnęło, ponieważ Wasze wibracje naprawdę w tym sierpniu są takie. A bardzo wysoko wibrujecie, że tak powiem, bardzo mm, wysoko, w związku z tym przyciągacie różnych ludzi, bardzo dużo ludzi wokół Was. I teraz tak, w aspektach zawodowych bardzo uważajcie, byki, na ludzi, którzy niby życzą Wam dobrze, tak naprawdę za plecami coś się tutaj zadziewa, jakieś plotki, jakieś, ale takie plotki, które mają ujście do, do władzy, czyli do szefa, tak? Do szefowej, do szefa, do góry. Bardzo uważajcie na ludzi w pracy, najlepiej za dużo nie mówić o swoich planach, bo widzę, że co niektóre byki mogą zostać um, hmm, jakoś źle potraktowane. Mhm, źle potraktowane. A co jeszcze? Sporo byczyc, mówię to do pań, będzie miało naprawdę dużo adoratorów. Jeśli jesteście w stałych związkach, a no rozglądajcie się, <laughs> moje drogie, mimo wszystko, a dużo adoratorów. Naprawdę każdy rycerz z każdego trygonu nam się pokazuje. Jeżeli chodzi o panów, również jakieś nowe związki, aczkolwiek nie tak dużo adoratorek jak w przypadku pań byczyc. Teraz tak, byczyc. No, ktoś powiedział, że to brzydkie określenie, mi się to podoba, sama jestem byczycą, <laughs> bykiem, więc mi to nie przeszkadza. W każdym razie tak, moi drodzy, jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, jakaś osoba przez byka, dosłownie tak, i przez panią byk, i przez pana byka zostanie um, niechcąco zraniona, poraniona. Ta osoba będzie młodsza duchem od Was, ona nie musi być młodsza mm, wiekowo, natomiast taka młodsza e, duchem, wiecie o co chodzi, młodsza dusza, niechcąco zostanie ostro przez byka poraniona. Dlatego byki, proszę Was, w sierpniu uważajcie na to, co mówicie, zwłaszcza do osób bliskich. E, jakoś widzę, że byki są za mało obecne wśród swoich bliskich, za mało przejmujecie się w sierpniu czyimiś problemami, a ktoś naprawdę ma problemy i Was potrzebuje. I o tym mówi, a byk je odpycha. Sam byk ma bardzo dużo na głowie w sierpniu, zwłaszcza tworzenia pieniądza, to co byki lubią najbardziej, pracy, zarobkowania. No i przez to gdzieś te bliskie osoby są przez byka odpychane nieświadomie. Uważajcie, żeby te osoby koniec końców się jakby nie zbuntowały. Bliskie osoby. Dbamy o przyjaciół w tym, w tym miesiącu, drogie byki, i o bliską rodzinę. Dosłownie tak. Jeśli chodzi o aspekty zawodowe, byki, to samo co bliźniaki, jesteście w działaniu, w kreacji.
Macie maga, macie asa buław. No nic, tylko gromadzicie pieniądze w tym sierpniu, tworzycie, macie nowe plany, nowe aspekty zawodowe przed Wami, zaczynacie nową drogę w aspekcie zawodowym przede wszystkim, ruszacie do przodu. Twórzcie, macie pomysł, przychodzi Wam coś do głowy, róbcie, siadajcie i róbcie, bo po prostu macie niesamowitą energię w sierpniu do robienia, gromadzenia pieniędzy, a oczywiście to jest i tak wpisane w znak zodiaku byka, tak? Natomiast sierpień zdecydowanie to pokazuje. No i co, byki? Z umiarkowaniem wchodzimy do września, z umiarkowaniem wchodzimy w te nowe zmiany. Byki są już po transformacjach, byki są już po dopięciu cyklu. Teraz tylko wchodzicie w nową drogę, byki, i tego Wam życzę. Tego Wam życzę, pięknej, wspaniałej nowej miłości dla tych, co jeszcze są poranieni. Mhm. A część z Was jest. Ale już niedługo, drogie byki, już niedługo tak. To co, byki, wspaniałości, cudowności. Widzimy się we wrześniu lub na cotygodniowym live'ie horoskopowym. Zazwyczaj jestem we wtorki o dwudziestej pierwszej lub w środy koło dwudziestej pierwszej. Kochani, ja niedługo zaczynam swój urlop, długi, bo dwutygodniowy. Także jeśli ktoś potrzebuje czytania, to jest to ostatni dzwonek, żeby przed tym urlopem się wcisnąć. Tak naprawdę terminy mam na przyszłą środę już tylko, ale jeszcze trochę tych terminów jest. Także buziaczki, wspaniałości, cudowności. Widzimy się niedługo. Hej, pa!